Przepływ bogactwa i dobrobytu finansowego. Podzielę się również siedmioma prawdziwymi historiami, które pokazują, jak te miejsca mogą niespodziewanie wpłynąć na energię pieniędzy w Twoim życiu. Zostań z nami do końca, ponieważ to, czego dzisiaj się nauczysz, może odmienić Twoją relację z pieniędzmi i przekształcić Twoją finansową przyszłość. Małe zmiany w zarządzaniu i przechowywaniu pieniędzy mogą otworzyć drzwi do nowych poziomów dobrobytu. Zanim zaczniemy, zachęcam Cię do napisania w komentarzach: przyciągam bogactwo i dobrobyt do mojego życia. Wykonując tę prostą czynność, aktywujesz pozytywną energię i wzmacniasz swoją intencję przyciągania obfitości. To proste działanie wysyła potężny sygnał do wszechświata, harmonizując Twoje myśli i działania z Twoimi celami finansowymi. Nie przegap tej okazji, aby wzmocnić swoją drogę do sukcesu. W buddyzmie rozumiemy, że nasza relacja z pieniędzmi wykracza poza materialny wymiar. Miejsce, w którym je przechowujesz, bezpośrednio wpływa na przepływ Twojej energii. Podobnie jak woda musi krążyć, aby pozostać czysta i pełna życia, tak samo Twoje pieniądze muszą być przechowywane w sposób, który przyciąga dobrobyt. Często, nie zdając sobie z tego sprawy, umieszczamy pieniądze w miejscach, które hamują ich przepływ, tworząc blokady energetyczne, które mogą przyciągnąć negatywne energie lub trudności finansowe. Jesteś ciekawy tych miejsc? Odkryjmy je razem. Miejsce numer jeden. Pod łóżkiem. Pozwól, że opowiem Ci historię o Sali, kobiecie z małej wioski w pobliżu gór. Sala była znana z pracowitości i oszczędności. Nie zarabiała dużo, ale odkładała ile mogła, mając nadzieję na poprawę swojej sytuacji. Jednak pomimo jej wysiłków, zawsze pojawiały się nieoczekiwane wydatki, naprawy domu lub ciągłe poczucie braku pieniędzy. Sala trzymała swoje oszczędności w miejscu, które uważała za bezpieczne, pod swoim łóżkiem, wierząc, że w ten sposób są chronione i że trzymając je blisko siebie podczas snu będą bezpieczne. Pewnego dnia Sala postanowiła odwiedzić starszą buddyjską mniszkę, znaną we wsi z mądrości o energii domowej. Po wyrażeniu swoich obaw dotyczących finansów, mniszka zadała jej jedno proste pytanie, które na zawsze zmieniło perspektywę Sali. Gdzie przechowujesz swoje pieniądze?
Zaskoczona Sala odpowiedziała: Pod moim łóżkiem, nauczycielko. Myślałam, że trzymając je blisko, zapewnię im bezpieczeństwo. Mniszka powoli skinęła głową z zamyśleniem. Rozumiem. Ale czy wiesz, co dzieje się z energią, którą trzymasz pod łóżkiem? Chodź ze mną do twoich starych pudeł. Chcę ci coś pokazać. Rzeczywiście, pieniądze Sali były ukryte w kącie. Starsza kobieta delikatnym gestem poprosiła Salę, by wyciągnęła pieniądze i usiadła obok niej na podłodze. Miejsce pod twoim łóżkiem, powiedziała mniszka, to miejsce, gdzie odpoczywasz, gdzie odłączasz się od świata. To miejsce bezczynności i spokoju. Pomyśl o tym. Kiedy śpisz, twoja energia się uspokaja, a życie na kilka godzin zamiera. Pieniądze, które przechowujesz tutaj, także zostają uwięzione w tym samym spokoju, jakbyś je uśpiła obok siebie. Sala próbowała to zrozumieć. Pieniądze, kontynuowała mniszka, są jak rzeka, muszą płynąć, poruszać się swobodnie i być w miejscach, gdzie energia jest aktywna i pełna życia. Ukrywając je pod łóżkiem, zatrzymujesz ich ruch. Uwięzisz je w miejscu, gdzie energia nie może krążyć. Trzymanie ich tutaj to jak zamykanie drzwi do przepływu dobrobytu w twoim życiu. Sala siedziała w milczeniu, rozmyślając nad tymi słowami. Ale myślałam, że trzymając je blisko siebie podczas snu, chronię je, powiedziała. Starsza kobieta skinęła głową ze współczuciem. To naturalne, że chcesz chronić swoje pieniądze, ale one także muszą być w miejscu, gdzie energia żyje. Zauważyłaś, że pomimo oszczędzania zawsze czujesz, że twoje pieniądze wymykają się spod kontroli? To dlatego, że trzymając je w jednym miejscu, ich energia stagnuje. Miejsce pod twoim łóżkiem pełne jest statycznej energii, a nawet przedmioty, które tam trzymasz, odzwierciedlają to zastanie. Jak twoje pieniądze mają rosnąć i mnożyć się, jeśli trzymasz je uwięzione w takim bezczynnym miejscu? Sala spojrzała pod łóżko i zdała sobie sprawę, jak wiele zapomnianych i nieuporządkowanych rzeczy tam przechowywała, zbierając kurz i blokując przepływ energii. Mniszka znów się uśmiechnęła i powiedziała: Proponuję, żebyś oczyściła to miejsce. Nie tylko usuń pieniądze, ale również wszystko inne, co tu uwięziłaś. Uwolnij to miejsce od bezczynności, a zobaczysz, jak krok po kroku przepływ dobrobytu zacznie napływać do twojego życia.
Sala posłuchała rady mniszki. Nie tylko usunęła swoje pieniądze spod łóżka, ale również całkowicie wyczyściła to miejsce, pozostawiając je wolnym i umożliwiając swobodny przepływ energii. Z czasem Sala zaczęła zauważać małe zmiany w swojej sytuacji finansowej. Nie była to radykalna transformacja, ale pojawił się stały przepływ możliwości i spokój ducha, jakiego wcześniej nie doświadczyła. Zrozumiała, że miejsce, w którym przechowujemy nasze pieniądze, to nie tylko przestrzeń fizyczna, ale odbicie tego, jak energia przepływa w naszym życiu. Miejsce numer dwa. Szuflady w kuchni. Porozmawiajmy o drugim miejscu, w którym nie powinno się przechowywać pieniędzy. Szufladach w kuchni. Chociaż może wydawać się wygodne mieć szybki dostęp do gotówki, przechowywanie pieniędzy tutaj może faktycznie blokować przepływ dobrobytu w twoim życiu. Pozwól, że wyjaśnię dlaczego. Kuchnia to miejsce, gdzie dzieje się magia. Surowe składniki stają się pożywnymi posiłkami, pełnymi energii i życia. Ale co z tymi kuchennymi szufladami? Często zamieniają się w bałagan, wypełnione przyborami, papierami i zapomnianymi drobiazgami. Ten chaos zatrzymuje energię, a według nauk buddyjskich zakłóca przepływ obfitości. Miejsce numer trzy. Łazienka. W małej wiosce wiele lat temu żył mądry człowiek o imieniu Tenzin. Ludzie często szukali u niego porad w różnych sprawach, ponieważ miał opinię osoby rozumiejącej głębsze aspekty życia, zwłaszcza jak energia krąży wokół nas. Pewnego dnia młoda kobieta o imieniu Salah, zmagająca się z problemami finansowymi, zwróciła się do niego, licząc na radę. Salah wyjaśniła, że usłyszała nietypową wskazówkę. Ktoś zasugerował jej, że trzymanie pieniędzy w łazience przyniesie szczęście i pomoże jej poprawić sytuację finansową. Zdesperowana, by zmienić swoją sytuację, Salah postanowiła podążyć za tą radą. Ukryła niewielkie sumy pieniędzy w szufladzie w łazience, oczekując, że jej los się odmieni. Jednak po kilku tygodniach jej kłopoty finansowe tylko się pogłębiły. Frustrowana i zdezorientowana, Salah udała się do Tenzina, aby zasięgnąć jego mądrości. Stary człowiek uważnie wysłuchał jej opowieści, a następnie poprosił o pokazanie łazienki, w której trzymała pieniądze. Gdy tam dotarli, Tenzin dokładnie przyjrzał się pomieszczeniu, zwracając uwagę na każdy szczegół, po czym zaczął mówić. Salah, rzekł łagodnie, łazienka to miejsce, gdzie oczyszczamy się i zmywamy to, czego już nie potrzebujemy.
Woda, która tu płynie, symbolizuje uwolnienie i pozbywanie się, a nie wzrost czy obfitość. Kiedy umieszczasz swoje pieniądze w takim miejscu, wkładasz je tam, gdzie energia jest ciągle wypłukiwana. Kontynuował. W naszych naukach pieniądze to nie tylko kawałek papieru lub moneta, to forma energii, którą trzeba traktować z szacunkiem. Trzymając je w miejscu kojarzonym z odpadkami, nieświadomie mówisz wszechświatowi, że ich nie cenisz, że są czymś, co można wyrzucić. Tenzin wziął małą miskę wody i powoli wylał ją do odpływu, mówiąc: wyobraź sobie swoje bogactwo jako tę wodę. Kiedy umieszczasz je w łazience, pozwalasz mu odpłynąć, tak jak wszystko inne, co spływa do kanału. Jeśli chcesz pielęgnować swój dobrobyt, musisz przechowywać swoje pieniądze w miejscu, które odzwierciedla troskę, szacunek i wzrost. Salah była głęboko poruszona słowami Tenzina. Od tego momentu postanowiła traktować swoje pieniądze inaczej. Znalazła czyste, dobrze zorganizowane miejsce w swoim domu, gdzie mogła je przechowywać. Miejsce, które wydawało się zapraszające i pozytywne. Zaczęła także podchodzić do swoich finansów z większą uważnością i szacunkiem. Stopniowo Salah zaczęła zauważać zmiany. Jej problemy finansowe zaczęły się łagodzić, a możliwości dobrobytu zaczęły napływać do jej życia. Ta historia uczy nas, że pieniądze, podobnie jak wszystkie formy energii, rozwijają się w środowiskach, gdzie są traktowane z troską. Trzymanie ich w miejscu związanym z odpadami i eliminacją, jak łazienka, wysyła niewłaściwy sygnał do wszechświata na temat twojej relacji z bogactwem. Łazienka nie jest odpowiednim miejscem dla twojego majątku. Wybierz środowisko, które odzwierciedla dobrobyt i troskę, a zobaczysz, jak twoja sytuacja finansowa się poprawi, gdy energia obfitości zacznie swobodniej płynąć w twoim życiu. Kiedy pozytywna energia zacznie płynąć, traktuj swoje pieniądze tak, jak traktujesz swoje zdrowie, a twój dobrobyt będzie się rozwijał. Miejsce numer cztery. Schowek lub piwnica. W górskiej wiosce mieszkał pracowity mężczyzna o imieniu Luden. Pomimo ciężkiej pracy zmagał się finansowo. Wydawało się, że pieniądze wymykały mu się z rąk tak szybko, jak je zarabiał. Zdesperowany szukał mądrości buddyjskiego mistrza o imieniu Sen.
Po wysłuchaniu problemów Ludena, mistrz Sen zapytał go, gdzie trzyma swoje pieniądze. Luden nieśmiało przyznał, że przechowywał je w piwnicy, ukryte w pudełku wśród zapomnianych rzeczy. Zaintrygowany, mistrz zgodził się odwiedzić dom Ludena. Po wejściu do ciemnej piwnicy przywitały ich zakurzone pudła i połamane meble. Powietrze było ciężkie i zastane. Mistrz Sen zatrzymał się i zwrócił się do Ludena. To miejsce jest pełne tego, co zapomniałeś, powiedział łagodnie. Podobnie jak te zaniedbane przedmioty, twoje pieniądze są tu uwięzione. Luden zmarszczył brwi. Ale myślałem, że chronię swoje pieniądze, ukrywając je. Mistrz uśmiechnął się ze zrozumieniem. Widzisz, pieniądze to energia, rozwijają się w ruchu i żywotności. Przechowując je w tym zastanym miejscu, wysyłasz sygnał, że twoje bogactwo również jest uwięzione. Blokujesz przepływ dobrobytu w swoim życiu. Z nowo zdobytą wiedzą Luden zrozumiał, jak ważne jest, aby jego pieniądze były w miejscu pełnym energii i życia. Postanowił zmienić miejsce, w którym przechowywał swoje bogactwo, otwierając drzwi do większej obfitości. Mistrz Sen podniósł małe, zakurzone drewniane pudełko i otworzył je. W środku znajdowały się banknoty, które Luden oszczędzał lata temu. Te pieniądze, powiedział mistrz, podobnie jak te przedmioty, zostały całkowicie zapomniane. Leżą tutaj tak długo, że ich energia jest uwięziona. Piwnica i schowek to miejsca, gdzie życie nie płynie, gdzie gromadzi się przeszłość, nie pozostawiając miejsca na nowe. Jeśli twoje pieniądze zostaną tutaj, będą otoczone tą samą zastaną energią. Luden rozejrzał się, zdając sobie sprawę z prawdy w słowach mistrza. Nagle wszystko stało się jasne. Jego pieniądze były pogrzebane w miejscu, gdzie energia była zablokowana, a to wpływało na jego zdolność do przyciągania nowych możliwości. Jeśli chcesz, aby twój dobrobyt wzrastał, kontynuował mistrz, musisz trzymać swoje pieniądze w miejscu, gdzie energia jest żywa, gdzie światło i ruch mają wolny dostęp. Piwnica symbolizuje przeszłość i bezczynność. Twoje pieniądze nie powinny być tutaj, z tym, co już nie jest żywe. Z tymi słowami Luden postanowił dokonać zmiany. Zaczął od sprzątania swojej piwnicy. Pozbył się przedmiotów, których już nie potrzebował i uporządkował to, co nadal było użyteczne. Ale co najważniejsze, przeniósł swoje pieniądze z tego ciemnego miejsca do jaśniejszej, bardziej aktywnej części swojego domu, gdzie mogły być traktowane z szacunkiem i uwagą.
Z czasem Luden zauważył, że jego sytuacja finansowa zaczęła się poprawiać. Nie stało się to z dnia na dzień, ale stopniowo, gdy zmienił energię w swoim domu, zmieniła się również energia w jego życiu. Miejsce numer pięć. Stare ubrania lub kieszenie. Pozwól, że podzielę się historią, która pokazuje, dlaczego trzymanie pieniędzy w starych ubraniach lub kieszeniach może być szkodliwe dla twojego dobrobytu i jak taka praktyka może wpłynąć na twoje finansowe samopoczucie. W spokojnym klasztorze mnich o imieniu Tenzin poświęcił swoje życie medytacji i prostocie. Nosił starą szatę, która niegdyś należała do jego mistrza, symbolizując mądrość, ale teraz była bardziej reliktem nostalgii niż praktycznym strojem. Pewnego dnia, podczas sprzątania swojej celi, Tenzin natknął się na zapomniany woreczek monet na dnie szuflady. Te monety zostały podarowane klasztorowi dawno temu i miały być przeznaczone na zapasy podczas jego podróży. Kiedy je wyciągnął, zauważył, że były brudne, zardzewiałe i straciły swój blask. Tenzin podzielił się swoim odkryciem ze starszym mędrcem, który mieszkał wysoko w górach. Te monety wydają się porzucone, powiedział, pokazując je mędrcowi. Starzec uśmiechnął się życzliwie. Ach, Tenzin, schowałeś je w miejscu, które symbolizuje przeszłość. Szata twojego mistrza nie jest już używana na co dzień, więc monety również tam utknęły, tracąc swój potencjał. Ale co to znaczy? Zapytał zdezorientowany Tenzin. Pieniądze to żywa energia, wyjaśnił mędrzec. Przechowując je w zapomnianych kieszeniach, odłączasz się od własnego dobrobytu. Zainspirowany tą mądrością, Tenzin postanowił to zmienić. Znalazł specjalne miejsce w swojej celi, gdzie mógł uporządkować monety, oczyścić je i wystawić na działanie światła słonecznego. Ten drobny gest odmienił jego relację z pieniędzmi, odświeżając jego połączenie z obfitością i szacunkiem do zasobów w jego życiu. Tenzin nauczył się, że pieniądze, podobnie jak wszystko w życiu, potrzebują odpowiedniego domu. Tak, jak nie posadziłbyś nasion w suchej, ciemnej ziemi, oczekując, że wykiełkują, tak samo nie powinieneś pozwalać, by twój dobrobyt więdnął w ciemności. Za każdym razem, gdy przechowujesz pieniądze, upewnij się, że robisz to w miejscu, które odzwierciedla szacunek i troskę.
Zadaj sobie pytanie, czy przechowujesz swoje pieniądze w przestrzeni pełnej szacunku, czy też w miejscu zaniedbanym? Pamiętaj, pieniądze, podobnie jak wszystko inne, reagują na energię, którą w nie inwestujesz. Jeśli o nich zapomnisz, w starej kieszeni, obfitość może również o tobie zapomnieć. Wdzięczny za tę lekcję, Tenzin zaczął zwracać większą uwagę na to, gdzie przechowuje swoje pieniądze i z biegiem czasu zauważył, że do jego życia zaczęły napływać drobne błogosławieństwa w niespodziewany sposób. Nauczył się, że nawet najprostsze szczegóły, takie jak miejsce, w którym trzymamy pieniądze, mogą mieć ogromny wpływ na naszą relację z dobrobytem. Miejsce numer sześć. Pod lodówką. Poznaj Asmę, kobietę, która szczyciła się swoimi umiejętnościami oszczędzania, ale mimo starannych wysiłków, jej oszczędności zawsze znikały. Pewnego dnia, podczas sprzątania swojego domu, Asma postanowiła przesunąć lodówkę, by dokładnie ją wyczyścić. Ku swojemu zdziwieniu znalazła zakurzoną kopertę zgniecioną pod lodówką. W środku odkryła pieniądze, które ukryła lata temu, wierząc, że to bezpieczne miejsce. Ten moment był dla Asmy przełomowy. Zrozumiała, że traktowała swoje pieniądze jako coś, co należy ukryć, zamiast pozwolić im swobodnie krążyć w jej życiu. Zainspirowana tym odkryciem, Asma wyjęła pieniądze, oczyściła je i umieściła w bardziej widocznym, otwartym miejscu, gdzie energia mogła swobodnie płynąć. Asma również zmieniła swoje podejście do finansów. Zamiast bać się straty, zaczęła szanować swoje pieniądze, pozwalając im rosnąć i krążyć naturalnie. Jej doświadczenie uczy nas ważnej lekcji. Ciężkie urządzenia, takie jak lodówki, symbolizują ciężar i stagnację. Ukrywanie pieniędzy pod nimi jest jak zakopywanie swojego dobrobytu. Bez względu na to, ile oszczędzasz, jeśli przechowujesz je w miejscach, gdzie energia nie może płynąć, twoje bogactwo pozostanie ograniczone. Pamiętaj o historii Asmy, gdy będziesz decydować, gdzie przechowywać swoje oszczędności. Pieniądze, jak roślina, potrzebują światła i przestrzeni, by się rozwijać. Unikaj ciemnych zakamarków i ciężkich przedmiotów. Znajdź miejsce, które pozwala na ruch i otwartość, a energia twoich finansów będzie płynąć bardziej obficie. Miejsce numer siedem. W zniszczonym lub zużytym portfelu. Dawno temu żył człowiek o imieniu Gale, który miał stabilną pracę i wystarczająco dużo, by żyć komfortowo, ale czuł, że jego finanse są zastygłe.
Mimo jego starań, by oszczędzać, jego konto bankowe szybko się opróżniało, a on miał trudności z gromadzeniem większych kwot. Pewnego dnia, spacerując po targu, Gail zauważył starego mężczyznę sprzedającego rękodzieło. Spokojny wyraz twarzy starca kontrastował z gwarą targowiska, co przyciągnęło uwagę Gaila. Zaintrygowany, Gail postanowił kupić mały amulet. Gdy wyciągnął portfel, stary mężczyzna zauważył jego zniszczony i zużyty stan. Ten portfel przeżył lepsze dni, delikatnie zauważył starzec. Gail, nieco zawstydzony, przyznał, że miał go od lat i wciąż go używał, bo był praktyczny. Pewnego dnia Gail spotkał starego mężczyznę, który zauważył jego zniszczony portfel. Z życzliwym uśmiechem starzec powiedział: W naszej tradycji wszystko ma energię, w tym twój portfel. To nie tylko miejsce na pieniądze, to symbol tego, jak cenisz swoje finanse. Jeśli jest zniszczony, jak możesz oczekiwać, że pieniądze będą do ciebie płynąć? To jak zaproszenie gościa do domu, który się rozpada. Energia obfitości potrzebuje porządnego miejsca, by się osiedlić. Gail był zaskoczony. Nigdy wcześniej nie myślał o tym, jak jego zużyty portfel odzwierciedla jego podejście do pieniędzy. Przechowywanie gotówki w zużytym portfelu było znakiem, jak mało cenił swój dobrobyt. Zainspirowany, Gail kupił piękny skórzany portfel od starca i zaczął traktować swoje pieniądze z wdzięcznością. Zrozumiał, że dbanie o swój portfel oznacza szanowanie swojego dobrobytu. Z czasem Gail zauważył znaczną zmianę. Nie tylko oszczędzał więcej, ale także rozwinął zdrowszą relację z pieniędzmi, postrzegając je jako energię, która płynie do niego i od niego. Gail nauczył się, że stan jego portfela odzwierciedla jego szacunek dla obfitości. Zużyty portfel symbolizował zaniedbanie, podczas gdy zadbany demonstrował szacunek i wdzięczność za błogosławieństwa życia. Jeśli przechowujesz swoje pieniądze w zniszczonym portfelu, może nadszedł czas na zmianę. Pamiętaj, że szanowanie pieniędzy jest kluczowe, aby energia swobodnie płynęła w naszym życiu. Teraz, gdy znasz siedem miejsc, których należy unikać przy przechowywaniu pieniędzy, jakie zmiany wprowadzisz, aby przyciągnąć więcej dobrobytu? Które obszary twojego domu mogą wpływać na twoje finansowe dobro? Jak zamierzasz się nimi zająć? Podziel się swoimi myślami w komentarzach i nie zapomnij napisać: bogactwo i obfitość przychodzą do mojego życia, aby aktywować pozytywną energię i utrwalić swoją intencję przyciągania obfitości.
Jeśli podobał Ci się ten film, polub, subskrybuj i włącz powiadomienia. Udostępnij go swoim bliskim, aby oni również mogli skorzystać. Dziękujemy za dołączenie do nas i do zobaczenia następnym razem, drodzy przyjaciele.